W moim żołądku makrele pomidorowe z 7 Daysem to już zrobiły niezły prawdopodobnie shake. Tylko to miałem do jedzenia, więc to zjadłem.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Jadę do kolejnego parku, do Wolińskiego. W ogóle planowałem ze Słupska wsiąść w pociąg i dojechać do Międzyzdroi. Ale jak sobie popatrzyłem na czas z przesiadkami, ile to by mi wyszło, a to jest 215 km piękną R10, to bym jutro był po południu. Jak się dzisiaj przyspieszę, to jutro będę tam po południu może, albo pod wieczór. Więc wyjdzie na to samo, a nie będę siedział w pociągach, tylko będę jechał rowerem. Jedyny minus, że jadę na zachód, więc wieje mi w twarz. O, asfalt się skończył akurat.
Pierwsza część filmu to droga między nadmorskimi parkami narodowymi, Słowińskim i Wolińskim. Po ilości farm wiatrowych można łatwo odgadnąć, że znajduje się na północy Polski, ponieważ jest to obszar, gdzie wiatr jest najczęstszy i najsilniejszy.
I to jest, moi drodzy, ścieżka rowerowa, tak jak powinna wyglądać. Czyli żadne chodniki przerobione na ścieżki rowerowe, żeby się statystyki zgadzały. A jak samochód jedzie z jednej strony, tu i tak jest mały ruch, to po prostu wjeżdża na ścieżkę. Ostrożnie i powoli. No i macie pachołek na środku, a nie tak, że rowerem trzeba zwalniać. Więc są dobre miejsca do jeżdżenia na rowerze w Polsce. Coraz więcej. Jadę 2 dni, jeszcze morza nie widziałem. Chyba najwyższy czas to zmienić. Znaczy morze widziałem, plaży nie widziałem.
Przemieszczam się słynną R10, jedną z najpopularniejszych tras rowerowych w Polsce. Jest to trasa, która rozciąga się po całej długości polskiego wybrzeża, a patrząc dalej, jest to trasa, która ciągnie się wzdłuż wszystkich państw nadbałtyckich, czyli oprócz Polski dotyczy to również Niemiec, Danii, Szwecji, Finlandii, Rosji, Estonii, Łotwy i Litwy. Podróżowanie rowerem po tej trasie rekomenduję raczej w czerwcu lub wrześniu, ponieważ czas wakacji to moment, kiedy robi się strasznie ciasno, poza tym trzeba omijać zatłoczone miejscowości nadmorskie, takie jak Jarosławiec, Darłowo, Mielno, Ustronie Morskie czy największy z nich Kołobrzeg.
Podróżując po Podlasiu pokazywałem wam Tarkę na drugim miejscu, jeśli chodzi o najgorszą nawierzchnię dla rowerzysty. Natomiast tutaj na północy są tak zwane kocie łby i to jest zdecydowanie na pierwszym miejscu. Jak się tylko da, to się zjeżdża na bok, a jeszcze jak to jest na przykład mokre po deszczu, to bardzo łatwo o to, żeby się przewrócić. Więc odwrócę tę kamerę i wam pokażę, jak to wygląda, bo to jest tragedia. Na Mazowszu to się sporadycznie pojawia, a tutaj jest to bardzo często, szczególnie w różnych wioskach. I to są właśnie kocie łby. Po tym się nie da jechać dłużej. A żeby było śmiesznie, to kolejna miejscowość za 40 km nazywa się Trzęsacz. Więc idealnie się składa. A do Wolińskiego Parku mam 80 km. Więc mam nadzieję, że zdążę do muzeum, chociaż jest to takie coraz mniej prawdopodobne. W moim żołądku makrele pomidorowe z 7 Daysem to już zrobiły niezły prawdopodobnie shake. Tylko to miałem do jedzenia, więc to zjadłem. Z odpowiednim odstępem czasowym. A nie zagryzając czekoladą śledzia, czy tam makrele.
Bardzo ciekawym zabytkiem pod kątem nie tylko historycznym, ale przede wszystkim geograficznym jest kościół Świętego Mikołaja w Trzęsaczu, a właściwie jego ruiny. Kościół, który można powiedzieć został zabrany przez morze. Ostatni moment, kiedy kościół jeszcze pełnił swoje pierwotne funkcje, to końcówka XIX wieku. Na początku XIX wieku kościół znajdował się 15 metrów od krawędzi klifu. Po około 70 latach już tylko 1 metr.
Witajcie w Wolińskim Parku Narodowym, 11 z mojej listy. Właściwie to 300 metrów w tamtą stronę jest park, natomiast tu jest tabliczka Że tam dalej wchodzić nie można. Jest to rezerwat przyrody Nadmorski Bór Storczykowy. Ja do parku zaraz wjadę. Natomiast pytanie, skąd nazwa właściwie Wolin? Woliński. Woliński dlatego, że jest na wyspie Wolin. Tak się nazywa ta wyspa, na której już jestem właściwie od przekroczenia okolic miejscowości Dziwnów. Natomiast Wolin, ciężko jest powiedzieć jednoznacznie, skąd ta nazwa. Prawda jest taka, że może być to słowo pochodzenia germańsko-nordyckiego lub prasłowiańskiego. Prawdopodobnie oznacza coś ze słowem mokry, wilgotny. I tyle właściwie. No dobra, małe wytłumaczenie, co takiego znajduje się w logo Wolińskiego Parku. Chciałem wcześniej wytłumaczyć, ale taki był szum od ulicy, że nie wiem, czy w ogóle było mnie słychać. No i teraz tak, mamy tutaj bielika. Zwyczajowo się przyjęło mówić, że jest to orzeł bielik, jest to kłamstwo, ponieważ fizycznie bielik wygląda trochę inaczej niż orzeł. Jest to ptak, który jest w naszym godle. Natomiast dlaczego bielik tutaj w tym logo się znajduje? Ano, prawda jest taka, że jest kilka par w Wolińskim Parku, ponieważ żyją właśnie w parach i właśnie żyje około może 3-4 par w całym parku, ponieważ orzeł jest takim terytorialnym zwierzęciem, drapieżnikiem, który potrzebuje dużo przestrzeni. Jadąc tutaj 40 km od właściwie Wolińskiego Parku jest ta miejscowość Trzęsacz, gdzie znajdują się ruiny kościoła i one doskonale pokazują to, jak wygląda to wybrzeże tutaj. W odróżnieniu od Słowińskiego Parku, gdzie mamy wybrzeże niskie, tak zwane mierzejowo-zalewowe. Tutaj dominuje wybrzeże wysokie, czyli klifowe. No i mimo te 40 km różnicy, tutaj w Wolińskim Parku jest to bardzo podobne, czyli dominują klify. I tutaj warto zwrócić uwagę na jedno pojęcie, na tak zwaną abrazję. A abrazja to nic innego jak proces ścierania polegający na tym, że fale podmywają brzeg, tworzą tak zwaną platformę abrazyjną na powierzchni, gdzie często są plaże, natomiast z tyłu robi się nam klif. No i właściwie przez te fale i te wszystkie procesy właśnie niszczycielskie powoduje, że powstają bardzo wysokie takie pionowe klify. A co ciekawe, morze zabiera około minimum pół metra rocznie naszej plaży, właśnie podmywając te tereny. Najbardziej zaskakujące dla mnie jest tutaj, jakie wielkie są sosny w ogóle. One są olbrzymie. To nie wszystkie, ale to są olbrzymie te pnie. Dobra, odstawię rower i wytłumaczę, gdzie jest ten Woliński Park, tak w ogóle. Przede wszystkim wyspa Wolin, która ciągnie się od miejscowości Dziwnów, takiego mocno turystycznego miejsca, aż do miejscowości Świnoujście.
Na północy mamy Morze Bałtyckie, na dole Zalew Szczeciński. Natomiast nie cała wyspa jest objęta Parkiem Narodowym. Natomiast no mniej więcej, żeby umieć zlokalizować, gdzie ten park się znajduje. Czyli mówiąc najprościej, północny zachód Polski. O, tu mamy Świnoujście. Tu mamy Międzyzdroje z takich ważniejszych. Zalew Szczeciński, Morze Bałtyckie.
Na koniec udaje mi się odwiedzić zagrody pokazowe zwierząt występujących na terenie Polski. Warto zwrócić uwagę na nazewnictwo zwierząt pod kątem tego, czy mamy do czynienia z samicą, samcem czy młodym. Młody dzik to warchlak lub pasiak, samica to locha, a samiec to odyniec. Samica jelenia to łania, samiec to byk, a młode to cielaki.
Nic nie widzę, ale słyszę. Wydaje mi się, że tutaj coś jest pod tym płotem. Bardzo w porządku jest to, że te zagrody są tak wielkie, że tu właściwie ciężko jest coś dostrzec. Nie tak jak w typowym zoo na przykład, gdzie jest 5 na 5 metrów. To jest tak, że praktycznie odzwierciedla to naturalny teren tych zwierząt. I to właściwie w wszystkich tych zagrodach, w których byłem do tej pory w parkach narodowych. Trochę w innej to jest robione intencji niż jak się robi to w ogrodach zoologicznych.
Na koniec dojeżdżam do Międzyzdrojów. Międzyzdroje to jeden z największych kurortów nadmorskich nad polskim morzem. Wpływa na to m.in. dogodna lokalizacja. Z mojego krótkiego pobytu mogę wywnioskować, że słyszałem chyba więcej języka niemieckiego wśród turystów niż polskiego. Ciekawą i wartą odwiedzenia miejscówką jest Promenada Gwiazd, gdzie możemy przyjrzeć się odciskom dłoni największych polskich osobistości sceny kulturalnej.
A więc piątka na piątkę. Co powinniście kojarzyć z Wolińskim Parkiem Narodowym? Pierwsza rzecz, co jest w logo, czyli bielik, ptak drapieżny. 2. Lokalizacja między Morzem Bałtyckim a Zalewem Szczecińskim. Dwa takie większe miasta, Świnoujście i przede wszystkim Międzyzdroje. Trzecia rzecz, krajobraz klifowy, czyli wybrzeże wysokie.
Kolejna rzecz, że jest to park tak samo jak Słowiński nad Morzem Bałtyckim oraz ostatnia, piąte skojarzenie to to, że jest to park bardzo blisko granicy z Niemcami na północnym zachodzie naszego państwa.
Na razie to nie wiem, czy nie najfajniejsze miejsce, jakie do tej pory byłem. A po prawej stronie widzicie Wartę.